Jeszcze tak przed obejrzeniem tego materiału przypominam, że jutro o 12:30 odbędzie się live, który będzie trwał 2,5 godziny, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Będą tam gierki z widzami, będzie duo, polowanie, chowane i jeszcze dzisiaj w nocy dorobię dwie nowe mapki, które będą przedpremierowo na live'ie, na którego Was serdecznie zapraszam. Jeszcze raz godzina jutro 12:30 odbędzie się live. Te osoby, które będą na live, niech napiszą w komentarzu będę na live. Ja wam przypnę serduszko, dam wam lajka pod komentarzem i teraz przenoszę was do odcinka. Siemanko, mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i z tej strony oczywiście Mervi TV i w dzisiejszym odcinku postanowiłem sobie dać challenge, który podesłał mi jeden widz, a w tym challenge'u chodzi o to, nie ruszając się challenge. Się spytacie, Mervi, ale o co chodzi? Jak nie ruszając się? Już wam wytłumaczę. Można nie ruszając się chodzić, czyli bym musiał wybrać postać taką, jaką jest Mortis. I już wam tłumaczę, bo Mortis może się poruszać do przodu, do tyłu, prawo, lewo, dzięki swojemu ataku. I właśnie z niego dzisiaj będę korzystał. Nie mogę się ruszyć ani razu. Jeśli się ruszę chociaż raz, wy mi wymyślicie w komentarzu karę, jaką będę musiał wykonać w Brawl Stars. Będzie to dla mnie wyzwanie. I więc tak, spróbujemy zagrać sobie 6 gierek, nie ruszając się challenge, więc lecimy z pierwszą gierką. Napiszcie mi w komentarzu, czy fajny był wstęp, bo dla mnie się bardzo postarałem. I teraz lecimy z pierwszą gierką. Nie możemy się ruszać challenge. Widzowie, trochę trudne to będzie, już się zaczyna źle i to bardzo. Widzowie, co jest grane? Będę po jednym ataku, żebym mógł uciekł. Nie. Widzowie, widzicie, to nie, to jest trudny challenge. Nie, widzowie, ale spadnę z pucharkami, OMG. Dobra, nie mogę się tak dawać łatwo, widzowie, lecimy dalej. Ale kusi, żeby wziąć ten joystick do ręki, widzowie. Kusi, kusi to bardzo. Dobra, wezmę sobie tak i po dwie będę niszczył. Najgorzej jak bot mnie dopadnie. Nie, nie, widzowie, nie. Widzowie, to jest najgorsze.
A że ten Colt odpuścił? Dobra, widzowie, myślę, że jeśli byście chcieli więcej takich challenge, napiszcie w komentarzu, ja z chęcią wykonam jakiś challenge, który napiszecie w komentarzu, ale ten to jest naprawdę bardzo ciężki challenge. Oby ugrać to przynajmniej na jakieś plusowe pucharki, bo widzicie, że to jest bardzo ciężkie. Bardzo ciężkie. Do krzaka, do krzaka, Mervi. Do krzaka. No ale że on mnie zabił? Nie, to jest mega trudne. Dobra, widzowie, daję sobie jeszcze jeden utrudniający challenge. Muszę zabić jednego przeciwnika. No nie no, serio? Ja nie mogę, nie, jak ja spadnę z pucharkami, widzowie. Nie, oh no, widzowie, dobra, jeszcze dwie gierki. O nie. Widzowie, muszę zrobić jakiś plusowy wynik. Nie wiem, co mam zrobić. Chyba się idę kampić. Jeszcze tam jest Bea, która mnie może wziąć na daleko. Serious? Chyba że na tą Bea bym się tutaj zakampił. Ból idź, proszę, ból idź. Ból idź, ból idź. <laughs> Nie, widzowie. Widzowie, nie. Nie, dobra, dupa. Nie, nie, widzowie. O mój Boże, ty mój, ty Boże, święty widzowie, przepraszam, Jezu. A ten challenge był złym pomysłem. Czemu, widzu, napisałeś mi takie coś na live'ie? Naprawdę, czemu taki jesteś okrutny? Najgorzej, jak się za te bloki tutaj zablokuje. Dobra, tutaj potem skrzynkę jeszcze walniem. Dobra, ta i jeszcze jedna gierka i koniec, bo to jest zbyt trudny challenge jak dla mnie. Ja nigdzie się nie ruszam, ja się teraz kampię. A i widzowie, przypominam, że jutro o godzinie 12:30 będzie live z Brawl Stars. Będą tam również gry z widzami, jak i duo. Nie rzucaj, proszę, nie rzucaj. Nie rzucaj.
Jezu, jak ja się boję, widzowie. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Bym się z nim steamował, lecz nie mogę. Nie zabijaj, proszę. Jezu, jeszcze jakby na mnie bot poszedł. Nie, no, spieprzyłem całą akcję. Dobra, widzowie, nie, to była <laughs> ostatnia gierka. Zapraszam was do klubu Vivo Mervi. Mamy 650 tysięcy pucharków. Oczywiście z klubu będzie wam łatwiej wbić do gierek z widzami. Oczywiście przypominam drugi raz, że jutro o godzinie 12:30 będzie live z grami z widzami. Będą tam duo, chowany, polowanie i jeszcze dzisiaj w nocy zrobię dwie nowe mapki. Więc nie będziecie się spodziewać, o co w nich do końca chodzi. Będzie jutro odcinek z jednej z mapek. Więc no, do zobaczenia do jutra, do live'a. Yo.